Siema widzowie, na szybko taki odcinek nagrywam, żeby były te co 2 dni właśnie film wrzucony, żeby był. No i dzisiaj tak na szybko sobie po prostu otworzymy, bo ostatnio mówiłem, że będę sprzedawał jakieś tam niepotrzebne czy paczki, czy naklejki, czy coś, czy po prostu jakiś przedmiot z ekwipunku. No i mówiłem, że przykładowo sprzedam sobie te dwie pamiątki, ale mówię, otworzę, bo w sumie po co wydawać hajs na jakieś kluczyki do skrzynek, jak można sobie otworzyć coś, co i tak bym sprzedał i stracił na prowizji, więc dzisiaj otworzę sobie dwie takie tak, pamiątki, tak, zestawy pamiątkowe. No i w jednym mamy do dropnięcia emeczkę panestrowania, ja sobie przyciszę, a w drugim mamy do dropnięcia otwórz pojemnik, mamy do dropnięcia M4S arcydzieło oczywiście, no i różowy DD-pad, otarcie też są drogimi skinkami. Generalnie w Nuke'u ta meczka, zobaczę, jak ona cenowo chodzi. To jest fioletowy, różowy skin, tak, różowy. Ona jest tania w sumie, w zasadzie. Dobra, co do cen tych pojemników, to już wam powiem. Wejdziemy sobie. Zestaw. Nie pokaże mi tego. Pamiątka. O, pamiątka. Dobra. Ten kosztuje 13 zł, ten kosztuje też 13, 13,60 i 13. A i po prostu lecimy z openingiem, zostawcie łapeczkę w górę, napiszcie komentarzyk i wbijcie na Discorda, bo tam otworzyłem kanał na Discordzie do waszych ekwipunków, żebyście podlinkowywali swoje ekwipunki, ewentualnie z jakimś małym opisem. O, to 40 groszy chyba kosztuje, bo dropnąłem go ostatnio, zaraz sobie sprawdzimy. No i na Discordzie właśnie, do którego link macie tam w opisie, znajdziecie na pewno, jeszcze w przypiętym komentarzu może wam dam, będą wasze ekwipunki tam przez was wrzucane, a ja będę co jakiś czas wrzucał po prostu jakiś odcinek z tej serii z oceniania ekwipunków, także no czekam na pierwsze może 5 ekwipunków, na pierwszy film i w przeciągu tam paru dni od wrzucenia 5 waszych ekwipunków przez was pojawi się film z oceniania. Także wbijajcie na Discord, na kanał oceniania ekwipunków, do którego macie link w przypiętym komentarzu. Dzięki za oglądanie. Siemano.